To jest właśnie odcinek o tym, jak racjonalnie wybrać samochód.
Jak, jak, jak?
Racjonalnie.
To nie był racjonalny wybór.
Nie? A myślałem, że racjonalny wybór.
Nie. Nie. Nie, nie, nie. To nie był racjonalny wybór.
No dobrze.
Ten samochód kupiłem jak kobieta. Czy słychać było klapsa? Słychać było klapsa. Witajcie ponownie. Tym razem mamy dla Was bardzo nietypowe porównanie, bo porównujemy...
Nietypowe porównanie. Dwa zielone samochody.
Tak. Co było, żeby było jeszcze ciekawiej, dwa kaktusy.
No, dwa Citroeny kaktusy.
<laughs> Które wyglądają tak samo i nawet są tak samo wyposażone, ale jednak się czymś różnią.
Czym się różnią? Niczym się nie różnią.
No, róż, jednak się różnią. Silnik wolnossący osiemdziesiąt dwa konie.
A, silnik doładowany, silnik doładowany sto dziesięć koni.
A, no właśnie, no. Silnik doładowany sto dziesięć koni.
Robi różnicę. Z zewnątrz nie robi różnicy.
Z zewnątrz żadnej.
Oba są równie...
Ładne.
Chciałem powiedzieć coś innego, ale skoro Robert powiedział, że ładne, to już...
One oba są równie ładne. Ten trafił do nas na chwilę, ten trafił do nas na dużo dłużej. Bo sufit na głowę mi spadł.
Czy warto je w ogóle porównywać?
Yy, według mnie warto. Mamy coś za pięćdziesiąt siedem, żeby było precyzyjnie, kaktusa za pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset złotych i kaktusa mocniejszego, który faktycznie jeździ dużo lepiej. Znaczy jest dużo, nie, nie dużo lepiej, jest szybszy teoretycznie, bo ma sto dziesięć koni, ale kosztuje sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych.
A to nie, nie, nie uprzedzajmy faktów. Czyli ile różnicy?
O, no, cztery dziewięćset, dużo.
<laughs> Liczyć się nie chce.
<laughs> Liczyć się nie chce.
No dobra.
pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery. Nie, że siedem tysięcy?
No, tak.
siedem tysięcy więcej.
Ja tam nie wiem. Ja tam liczyć nie umiem.
No tak wychodzi. siedem tysięcy więcej. I co w zamian otrzymujemy?
Parę kilometrów na godzinę więcej i parę sekund do setki mniej.
Dodat... Parę kilometrów na godzinę. Lepsze przyspieszenie,
O, czekaj, czy to stoi na biegu? Czy się nie turla? Stoi.
ale ma airbumpy, to się nic nie stanie.
A właśnie.
No. Najważniejsze różnice w tym przypadku są pod maską, bo uwaga.
To ja też mam otworzyć? To ja też otworzę.
Tak, też masz otworzyć maskę. I zaraz będziesz wiedział, dlaczego zdecydowałem się na wersję może i słabszą, wolniejszą, ale jeżdżę głównie w mieście. A w mieście takie rzeczy jak turbosprężarka, nie będę dotykać, bo jest gorąca, i start-stop w turbo, no to są elementy, z których z przyjemnością mogę zrezygnować, bo wiem, że ten start-stop w sprężarce najlepiej nie zrobi w mieście.
Ha.
Oczywiście można go wyłączyć, ale mamy jeszcze akumulator, który też w przypadku samochodu z systemem start-stop kosztuje no trochę więcej. Dobrze.
Oj tam, oj tam, przy zakupie nowego samochodu, cóż to za różnica, że za dwa lata trzeba będzie wymienić drogi akumulator.
No co oj.
Trzy. No, cztery, cztery może.
No w przypadku start-stopu może być to trochę szybciej. sto dziesięć koni. Teoretycznie oszczędny, ale z tą oszczędnością Jest...
Nie jest tak źle. Powiem Ci, że nie jest tak źle, bo y, jak się nie korzysta z możliwości tego silnika, to mniej więcej tak.
To pali tyle, co osiemdziesięciodwukonny.
Dokładnie tak.
Niewiele więcej. No. Tak.
Zawsze lubiłeś jeździć szybko i dynamicznie.
Tak.
I wybrałeś wolniejszą wersję.
Tak. Z premedytacją?
Jesteś sknerą.
Nie.
Nie, i teraz usiłujesz sobie to uzasadnić, yy, że, że to była taka racjonalna decyzja.
Nie. Nie, nie jestem. Tak.
Sknera.
Dobrze, niech, be, niech będzie, niech będzie sknera.
Sknera, po prostu sknera.
Jedna rzecz fajna w tym samochodzie, co już sprawdziłem na moim egzemplarzu, to tutaj bliziutko poproszę.
No dobra.
Wymiana żarówek. Po prostu...
Już ci się przepaliły?
Nie, nie przepaliły się, zaraz.
Masz go dwa tygodnie.
To jest... Nie przepaliły się, tylko założyłem sobie normalne żarówki, niefabryczne. Żarówka świateł mijania.
Czy fabryczne były nienormalne?
Po prostu wyciągamy żarówkę.
Nuda. Nie trzeba zdjąć zderzaka, błotnika, koła.
No właśnie nic,
Jak nie trzeba zdjąć nadkola, to się nie liczy.
nic nie trzeba ściągać.
Dokładnie. Nie, bez sensu.
Wkładamy żarówkę. Chwila, moment, żarówka wymieniona.
Znaczy, jak tutaj zaglądam pod maskę, to widzę, że to jest auto przede wszystkim tanie w produkcji. Bo właśnie, lekkie.
I lekkie. Lekkie.
Jest niesamowicie lekkie i, i widać, skąd się ta y, nieznośna lekkość auta bierze, że tu nic nie ma.
No z tego, że tu nic nie ma, no.
O, ja tutaj poproszę blisko, ewentualnie, ewentualnie po tamtej stronie, przy tamtym reflektorze.
Tu nic nie ma, no.
Tu nic nie ma.
Tu są podłużnice, a tutaj delikatnie, leciutko.
To jest, to jest wiatrem wszystko podszyte. Wiatrem podszyte.
Tak.
Włóż tam rękę.
Wkładam. O, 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 o.
I się zaklinowała.
No właśnie, powiem Ci, że jak oglądam ten samochód tak z bliska, to jeśli chodzi o hmm, koszt produkcji tego auta, to nie, nie wydaje mi się, żeby on był znacząco wyższy niż w przypadku y, podobnej wielkości modeli Daci.
Jest niski.
Takie Sandero na przykład, które jest tańsze.
No, możliwe.
A jakieś piętnaście dwadzieścia tysięcy, prawda?
No jest tańsze. Ale w środku Sandero gorzej wygląda.
To prawda. To prawda.
No właśnie.
Sandero wygląda gorzej w środku, ale jeśli chodzi o jazdę, jeśli chodzi o zastosowane rozwiązania, to ja nie wiem, czy jest jakaś przepaść między tymi samochodami, a cenowo jest.
Cenowo jest spora. No.
Środek jest rzeczywiście ciekawy.
Z... Środek jest mm, isty.
Jak na tanie auto w produkcji, bardzo tanie w produkcji, uwierzcie mi, tutaj widać, że księ- księgowi naprawdę wykonali kawał dobrej roboty.
Tutaj oszczędza... Oszczędzali na wszystkim, ale zrobili to z głową.
Ale nie na, ale nie na wnętrzu.
Zrobili to z głową.
Otóż wnętrze wygląda całkiem szlachetnie. To, co wygląda na amelinium, chyba nawet może i nie, a może i nie, ale wygląda jak...
O. Może nie, nie. Nie, proszę bardzo. Mamy duży, gigantyczny schowek, którego teraz nie widać, bo tam kamera jest i, i nie można otworzyć go. Ale schowek mamy duży dlatego, że tutaj poduszka powietrzna pasażera jest umieszczona...
A właśnie zastanawiało mnie, dlaczego ta podsufitka jest tak durnie wygarbiona, ale okej, dobrze.
Tak. Tak. Tutaj jest ukryta poduszka powietrzna pasażera.
Sprytne.
Dlatego, żeby schowek był bardzo duży.
Olbrzymi.
Tak.
Otwiera się szerzej, gdyby nie ta kamerka.
Otwiera się szerzej, gdyby nie, te, nie GoPro, to tutaj naprawdę mieści się prawie dziesięć litrów.
To to.
No, tablecik na środku, tablecik tutaj.
To to. Tablecik. Umieszczony tablecik na środku. I to jest rozwiązanie, którego nie cierpię.
A ja polubiłem.
A ja nie, dlatego że to jest rozwiązanie, które nie pozwala na intuicyjną obsługę w czasie jazdy bez odrywania wzroku.
A ja polubiłem. Widzisz. Ale czego obsługę?
Na przykład jadę sobie i stwierdzam, że mi jest za ciepło albo za zimno i chcę sobie zmienić temperaturę.
No. Proszę bardzo. Raz.
Tak? Tam patrz, tam patrz, tam patrz, tam patrz, tam patrz, bo jedziesz, patrz, patrzysz na drogę, patrzysz na drogę.
Ale po co tam? Ale po co tam?
<laughs> Patrzysz na drogę. Gucio, musisz, musisz wiedzieć, gdzie...
O.
A, ta, <laughs> tak, za pierwszym razem gdzieś, gdzieś indziej pomacał.
O. No.
Nie.
Tutaj proszę bardzo, skrócik jest, ustawiamy temperaturę.
Tak, oczywiście, czterdzieści sekund patrzę na ten tablet.
Jakie czterdzieści sekund?
Nikt mnie nie przekona, że ekran dotykowy jest dobrym rozwiązaniem w samochodzie.
No. Jest tanim rozwiązaniem. Zacznijmy od tego.
Oczywiście, że jest tanim rozwiązaniem, bo można to sobie przemodelować, zmienić oprogramowanie tego.
Dokładnie. I wyświetlić tutaj zupełnie coś innego.
Dobra, jeśli chodzi o menu, nie mam uwag. Jeśli chodzi o obsługę radia, nie mam uwag, ale naprawdę chciałbym mieć osobne pokrętełka do...
Jest zestaw głośno mówiący. Zestaw głośno mówiący. Co więcej, można połączyć się z internetem i nawet telefonem zwykłym można połączyć się z internetem.
Niesamowite.
Kierownica, co prawda, jest regulowana tylko w jednej płaszczyźnie, ale to mi zupełnie...
Nie, ale można jeszcze nią kręcić, słuchaj, można jeszcze kręcić, nie, to...
Tak, można jeszcze ją kręcić, tak, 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 ale to jest w standardzie w każdej wersji. No, ale to mi nie przeszkadza, bo pozycja za kierownicą jest...
Lista do... Lista wyposażenia standardowego. Obrotowa kierownica.
Nie, no, obrotomierza mi trochę brakuje, to fakt.
To nie Dacia. A właśnie, obrotomierza brak.
Niestety, mamy tablety, obrotomierz by się gdzieś zmieścił, nawet tutaj.
No w niektórych autach na, na takich się wyświetla.
Ale zamiast obrotomierza mamy wskaźnik y, zmiany biegu.
Nie wpadnijcie na głupi pomysł kupowania sobie tego auta ze szklanym dachem, ponieważ
Ze szklanym dachem. Dlaczego? Bo nie ma w nim zasłonki tego szklanego dachu.
tak, nie ma rolety, w związku z tym kupujecie szklarnię.
Ale można kupić akcesoryjną, taką dopasowaną na przystawki.
Można też kupić w sklepie z akcesoriami, e, na przykład czapkę. To też pomaga, ale hmm,
Tak.
Albo, albo czarną farbę.
umówmy się.
No ale, no, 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 ale, no, czarna farba jest dobra.
Jeśli chodzi o ilość miejsca, no właśnie, jakiej klasy to jest samochód?
No właśnie to jest taki...
Oni to sprzedają jako C cztery, ale...
Znaczy to nie jest C cztery, bo to jest um, C trzy Picasso zmodernizowane z inną budą. Bo to nie jest płyta podłogowa od C cztery, tylko płyta podłogowa od czegoś mniejszego.
No właśnie.
To nie jest ani kompakt, ani samochód klasy B.
No właśnie.
To jest coś takiego pomiędzy.
Nie, wi- nie wiadomo co, a udaje jakiegoś tak zwanego crossovera.
Ale udaje. Proszę bardzo, idę do tyłu. Idę do tyłu. Udaję crossovera, to prawda. O i proszę bardzo, za mną jak zawsze. Miejsca w pytę.
Możemy mówić wpytę?
Siedzę so... Pytę tak. Siedzę sobie wygodnie. Na niedzielonej kanapie niestety, bo nawet w opcji nie możemy zamówić dzielonej kanapy.
Ha, ha. No właśnie.
To są takie...
Kon- konkurent dla Daci.
E, producent tłumaczy to inaczej.
Czy jakieś...
To jest redukcja masy. Nie wiem, w jaki sposób podzielenie kanapy zwiększa tą masę.
No to nie, no słuchaj, zwiększa, bo jeden zawias dochodzi i tak dalej. Zwiększa.
A nie, no dwa zawiasy dochodzą.
No, no tak, zwiększa, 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 tak.
Bo będą cztery. No tak, przepraszam, zwiększa. Ale dzięki temu na przykład, że tutaj mamy nieopuszczane szyby, tylko tak otwierane, Dzięki temu, proszę tutaj nie, te, zaraz powie, że to bez sensu jest.
Nie, to nie jest bez sensu, to budzi miłe skojarzenia.
O, proszę bardzo, tutaj mamy malutki schowek.
Wielu z naszych widzów na, wielu z naszych widzów na pewno zaczynało swoją, swoją przygodę z motoryzacją właśnie od Malucha i Maluch też tak miał z tyłu otwierane szybki, jeśli miał w ogóle.
Pamiętam malucha. Tak. Ale nie miał drzwi z tyłu.
Ale nie miał drzwi, no czyli tu jest olbrzymi postęp.
Tak. Bagażnik jest wystarczający.
To prawda, nie będę się czepiał.
Jest wystarczający. Jest, jest kurde, jak na rozmiary zewnętrzne. Nie jest to typowy kompakt.
Aczkolwiek, aczkolwiek ta niedzielona tylna kanapa jest dla mnie badziewiem po prostu.
No to je, no to jest wada, to jest wada, dokładnie tak.
To jest, to jest, to jest skandal. To jest...
Tutaj mamy coś, co jest,
Co mamy? No, no, koło zapasowe.
no, no, koło zapasowe pełnowymiarowe, jak w mało którym aucie i bardzo dobrze.
Jak w mało którym aucie.
I mamy bagażnik i żeby udowodnić, że on jest wystarczającej wielkości. Proszę bardzo.
I żeby udowodnić, że ta pojemność jest wystarczająca i że ten bagażnik jest komfortowy, oczywiście przejedziemy się teraz... Y Częstochowa? Y Toruń?
E, może nie, ale,
Gdzieś?
Belgijska droga.
ale jest naprawdę jeszcze...
<laughs> Nie, no do, tak, to nie oczywiście.
Proszę. O!
To co? Kończymy na dzisiaj.
I mogę w tym bagażniku usiąść. Nie wiem, co teraz mówi Piotrek. Pewnie mówi, że dokonałem wyboru bez sensu i samochód jest głupi, brzydki,
Czy tam ktoś krzyczy? Ciemne szyby.
Zgadnąć, co mówi.
nie prowadzi się.
Ciemne szyby. A, o, widzę go.
Tak. Tak. O, ja tutaj sobie ustawię GoPro.
No dobrze, dobrze, dobrze.
No zaczekaj, bo ja tu koncepcję mam, no.
On koncepcję zmienia, dobra.
O.
A?
No. I Piotrek pewnie teraz mówi, ja właściwie nic nie mówi nawet.
Ja nic nie mówię, ja zaraz coś powiem.
Tak.
Powiem, że on wybrał sobie wersję bez sensu.
Że kupiłem samochód bez sensu. W, <laughs> w brzydkim kolorze.
Samochód bez sensu i generalnie po, po co w ogóle kupować takie auto?
I w ogóle mnie nie rozumie, bo na moim miejscu kupiłby Berlingo.
No dlatego, że jest ładne, no dobrze, no.
Ale Berlingo może jest praktyczne.
Gdyby Robert był kobietą, zrozumiałbym to. Gdyby nie miał pojęcia o samochodach, ale on paroma samochodami jeździł w życiu i powinien mieć porównanie. No, no dobra, to nie jest najgorzej jeżdżący samochód, owszem, ale za mniejszą cenę da się kupić samochody jeżdżące co najmniej tak samo. No cóż, powiem Ci tak, jeśli chodzi o samochody o podobnym wyglądzie, to trzydzieści parę lat temu był taki Citroen Mehari, pamiętasz?
Tak, był. Fajny.
dwa C V zapakowana do wanny i z przekręconymi kołami.
Fajny. Fajny.
To był zajebisty samochód, przepraszam.
Tak.
To był bardzo fajny samochód.
Bardzo, bardzo fajny samochód.
Ten ma parę nawiązań, ale ma dach na przykład.
Ten też jest bardzo fajny.
Też jest zajebisty.
No, zajebisty też jest. No. Przecież jakby nie był zajebisty, to bym nie kupił.
Za, za...
No i piękne podsumowanie.
Gdyby był zajebisty, to ja bym go kupił. <laughs>